Na zaproszenie dyrektora Stanisława Stacha dzisiaj otwieramy wystawę moich prac. Jakie są te prace, to można zobaczyć. Realistyczne pejzaże, trochę postaci, rodziny. Mnie pociągają proste motywy, banalne właściwie, takie, które spotykam idąc do kiosku rano po gazetę, które widzę przez okno u siebie czy u sąsiadów. No i te, które otaczają mnie w domu, czyli moja własna rodzina. I to jest właściwie wszystko, co mogę o tych obrazach powiedzieć, a reszta to jest sprawą widza, czy znajdzie tam te same nastroje, które ja widziałem malując te obrazy, czy które widziałem spacerując po mojej dzielnicy i nie tylko, ponieważ tu są obrazy z miejsc, które odwiedzałem, w celach oczywiście plenerowych. Kilka obrazów jest z Ukrainy, z Białorusi, no ale najwięcej to jest z okolicy, czyli ze Śląska i z Małopolski. A wystawa jest taką składanką z ostatnich lat. Tutaj nie ma, no jest trochę oczywiście najnowszych prac, ale przeważnie to są prace, które jakoś się tam uchowały u mnie w domu, które są pracami, których nie pozwoliła mi moja żona z domu wynieść i dlatego mogę je dzisiaj tutaj pokazać. Mnie malowanie w jednej technice po jakimś czasie nuży i tak jak można zobaczyć tutaj na wystawie, są i olejne, i akrylowe, i gwasze, i akwarele. Wszystko to, co mam tam pod ręką w pracowni i w zależności też od nastroju, od tematyki, od jakichś chęci czy zmęczenia jakąś techniką, wtedy ją sobie zmieniam na inną. Zawsze zresztą podziwiałem kolegów, którzy specjalizują się w jakiejś technice i to tak konsekwentnie, że całymi latami malują na przykład wyłącznie obrazy olejne, czy wyłącznie akwarele, czy wyłącznie pastele. Są nawet tacy, którzy robią to całe życie. Ja niestety do takich wytrwałych nie należę.